Kolega Dziambor, a też donośny głos.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Słuchajcie, mówi się o nas, że jesteśmy partią prorosyjską. Wcześniej mówiło się, że byliśmy proamerykańską, jeszcze po drodze proniemiecką, o prounijnej jeszcze nie usłyszeliśmy takiej obelgi o sobie. Ale słuchajcie, moment, w którym powiedzą, że jesteśmy prounijni, będzie momentem, kiedy trzeba będzie pójść do domu i się wypisać. Natomiast słuchajcie, jesteśmy partią propolską i o tym nikt nie pamięta.
Szybko, szybko, teraz szybko z prawej strony, tam się.
Silna Polska to dobre interesy z innymi państwami. Silna Polska to silne wojsko, to silna gospodarka, to wolny rynek, to wy pracujący tutaj, a nie wyjeżdżający do Wielkiej Brytanii. To jest Polska, o którą my walczymy. To jest właśnie Nowa Prawica.
Brawo!
Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość!